Moi drodzy, bardzo serdecznie witam wszystkie osoby spod znaku Panny na czytaniu na czerwiec, czerwiec 2022. Sprawdzimy sobie, jakie energie dla Panny mogą się realizować w czerwcu, jakie wyzwania mogą na Was czekać, co nowego może wejść w Waszą przestrzeń i co jest najlepszego do osiągnięcia w czerwcu oraz wszelkie inne energie, które karty zechcą nam rzecz jasna pokazać. Pamiętajcie oczywiście, że to jest czytanie ogólne, więc może nie z każdym rezonować. Wyciągajcie z tych czytań zawsze dla siebie to, co najbardziej może Wam pomóc w rozwoju, w jakimś spojrzeniu na sprawy w inny sposób. I cóż, i zaczynamy. Panna. Panna, czerwiec 2022. Jakie energie dla Panny mogą się realizować w czerwcu? Co Panna powinna usłyszeć? As denarów przy tasowaniu. To dobrze, as denarów to nowy początek. Nowy początek czegoś, co może zostać w końcu zmaterializowane. O czym Panna myśli teraz, to jest właśnie ta rzecz. Jest szansa. Czy skorzystacie z tej szansy, to się okaże oczywiście. Zapraszam również na czytania prywatne, jeśli chcecie głębszy wgląd we własną energetykę. A teraz już czytanie ogólne dla Panny. Panna, czerwiec 2022, bardzo proszę. Energia ogólna dla Panny. Ogólna energia czerwca, czerwiec 2022. Rycerz denarów. Przy tym asie denarów, który no nie mogę o nim zapomnieć, jak tasowałam, to pokazuje tutaj faktycznie takie skupienie się na pracy, na rzetelności, na powolnym procesie, który jednak jest procesem bardzo sumiennym, bardzo też skutecznym, ale jednak powolnym. Myślę, że ogólną energią tego czerwca nie jest na pewno żadne tutaj przyspieszenie, ruch, nie wiadomo jakie po prostu cuda na kiju, jeśli chodzi o prędkość zdarzeń, które mogą się dziać. Natomiast rycerz denarów to jest, wiecie, powoli, powoli, ale do przodu. Ale do przodu. W pozycji prostej, jak najbardziej dobra energia. To jest energia też znaku Panny, czyli ziemska, czyli właśnie taka solidna, rzetelna, sumienna. Tutaj sprawy zawodowe mogą się posuwać do przodu powoli, ale stabilnie. Sprawy relacyjne również. Możecie mieć też do czynienia z osobami, które, wiecie, bez żadnych jakichś nie wiadomo płomiennych romansów i nie wiadomo jakich zawirowań serca, ale powoli, stabilnie i do przodu. Myślę, że to jest dobra energia. Ja dobrze czuję też tą energię. To jest w ogóle też Wasza energia, więc spokojny, spokojny czerwiec, spokojny czerwiec. Może czerwiec na łonie natury, może czerwiec, w którym Powoli panna może planować też przyszłe zbiory, przyszłe plony, jakiekolwiek. Co odchodzi do przeszłości dla panny, co zostaje za Wami? Cesarzowa zostaje za Wami, ok. I kierunek, w jakim energetycznie panna zmierza w czerwcu. No ładne bardzo macie energię, takie spokojne, bardzo miękkie. Bardzo miękkie, bardzo ciepłe. Przede wszystkim spokojne. To, co w ogóle czuję najmocniej z tego rozkładu jak do tej pory, bo zaraz będę jeszcze wyzwania Wam wyciągać, ale jak do tej pory dużo, dużo spokoju. Dużo spokoju. Tutaj może być jakieś odnowienie relacji z kimś z przeszłości. Dla mężczyzn, panien może z jakąś kobietą z przeszłości. Tu może też się pokazywać naprawa albo poprawienie stosunków z matką, jeśli macie jakieś kłopoty, problemy lub trudną relację. Tutaj faktycznie pokazuje się ta cesarzowa jako też postać matki, figura matki, ale to też może oczywiście dotyczyć Waszej energii i Waszego takiego poczucia i przekonania siebie jako matki. Dla matek to może być też na przykład poprawa relacji z Waszymi dziećmi. Szóstka kielichów jest bardzo, bardzo przyjemną energią, taką subtelną, mięciutką, podobnie jak cesarzowa. To jest kreacja, radość, zabawa, beztroska. Myślę, że część kobiet może, część panien może się zdecydować na dziecko. Możecie też powoli, powoli budować relację z partnerem, która może zaowocuje tym, że zechcecie powiększyć rodzinę. Możecie wracać wspomnieniami do tego, jak było za waszego dzieciństwa i zapragnąć to po prostu jakby zrealizować w swoim życiu. Cesarzowa na tym, co odchodzi do przeszłości, ale ja tutaj czuję tą cesarzową jako też takie trochę odzyskanie swojej kobiecości, może swojego pierwiastka kobiecego, może jakiegoś aspektu, który gdzieś tam wymagał uzdrowienia, jakby wzmocnienia. Tutaj ta kobiecość, mam wrażenie, że rozkwita dla panny, czy też w maju może rozkwitała i teraz powoli, powoli realizuje się, tak jakby realizujecie z tego poziomu płodności, kobiecości, kreacji. To nie musi oczywiście mówić tylko o dziecku, ale cesarzowa jest płodna, ona jakby obdarza też świat swoją miłością, tym, co ma dobrego, ale w taki spokojny sposób, bardzo miękki. Może kontakt z dziećmi, może też taki kontakt z wewnętrznym dzieckiem. To może być przypominanie sobie tego, jak było dobrze, beztrosko, ciepło i fajnie, jak byliśmy dziećmi. Oczywiście wiadomo, że Było też <laughs> ciężko czasami, jak byliśmy dziećmi, nie jeden z nas. Natomiast były też te dobre momenty i myślę, że tutaj właśnie to takie sięganie pamięcią jest raczej na plus, raczej pozytywne, raczej jako coś, z czego można korzystać właśnie. To też może z drugiej strony mówić o chęci zrealizowania, czy też nawet możliwości realnej zrealizowania, bo przypominam, że ten as denarowy tam gdzieś mi w tasowaniu się pojawił, jakiegoś pomysłu kreatywnego, ale może też być pomysłu na biznes, bo jednak tutaj denary, o którym zawsze marzyliście, który zawsze chcieliście, ale na przykład, nie wiem, tak życie się ułożyło, że się nie udało, może właśnie jakieś kontakty się pozrywały, potraciły możliwości, coś tam, coś tam, a teraz jakby jest taka możliwość, może się pojawić taka możliwość na zrealizowanie jakiegoś marzenia z dawnych lat. Może jakiegoś kreatywnego marzenia, może jakaś panna tutaj odkryje w sobie, nie wiem, talent artystyczny albo talent do układania bukietów, wiązanek, coś takiego delikatnego, związanego z jakąś taką, ale też pracą, mimo wszystko pracą. Wiecie, wyplatanie markam albo czegoś. No, jak do tej pory to chyba taki najłagodniejszy, najprzyjemniejsze karty na czerwiec dla panny. Wszyscy mieli taki ciężar w ogóle. Nie wiem, może w końcu <laughs> wam się należy jakiś luźniejszy czerwiec. Dobra, zobaczymy wyzwanie. Wyzwanie, bo tam jakaś wieża padnie i będzie lipa. Nie no, tfu, tfu. Wyzwanie dla panny, czerwiec 2022, bardzo proszę. Największe wyzwanie tego miesiąca, moi drodzy. Siódemka kielichów jest na wyzwaniu, okej. Co należy poświęcić, żeby się z tym wyzwaniem zmierzyć? I co zyskacie, co możecie zyskać, mierząc się z nim? No, powiem tak, to takie wyzwanie to każdy by chciał, bo jedyną tak naprawdę moim zdaniem przeszkodą tutaj w realizowaniu tego przepięknego potencjału, bo potencjał jest naprawdę przepiękny i rezultat jest też przede wszystkim przepiękny, jest mimo wszystko nie odrywanie się od ziemi zbyt wysoko i zbyt daleko, bo tutaj na wyzwaniu siódemka kielichów może trochę wnosić taką energię, że wy odlecicie za bardzo. Mimo tego, że panna, że wiecie, jakby energia bardzo uziemiona, bardzo praktyczna i konkretna, to wiecie, przy powracaniu tutaj marzeniami do jakichś dziecięcych fantazji może być takie ryzyko, że odlecicie za bardzo, albo z drugiej strony ta siódemka kielichów może tutaj przestrzegać przed takim wpadnięciem w powątpiewanie.
w samego siebie. Może na przykład, no kiedyś już tego próbowałem i mi się to nie udało, więc teraz się pewnie też nie uda, albo te przeszkody są za bardzo straszne, albo to jest jakby to się nie powiedzie, bo właśnie na przykład za wolno coś idzie, albo coś się nie powiodło kiedyś, albo coś tam, coś tam. Albo nie mam doświadczenia, brakuje mi doświadczenia, brakuje mi narzędzi, jestem totalnym nowicjuszem w tym i jestem na totalnym początku drogi, bo tutaj w tym, co będzie przeszkadzało i co może w jakiś sposób, co należy też zostawić, żeby nie przeszkadzało, jest karta głupca. A karta głupca mówi właśnie o takim byciu totalnym nowicjuszem, nieopierzonym i nieprzygotowanym na życie. Może nieprzygotowanym na to przedsięwzięcie, którego tutaj chcecie. I to należałoby zostawić. Tutaj należałoby uwierzyć w to, że jesteście już w takim miejscu życia i niejedno doświadczenie już za wami i wyciągnęliście te lekcje, wyciągnęliście te wnioski i teraz możecie w inny sposób realizować coś, co w przeszłości mogło się nie udać, ale teraz ta przeszkoda was już nie powstrzyma, bo jesteście już doroślejsi, już jesteście dalej. I bez obaw realizując to, tak naprawdę tutaj czeka na was ogromne spełnienie, ogromna radość, satysfakcja. To może też mówić o założeniu rodziny. To, co powiedziałam na początku, część panien może tak mieć, że po prostu tutaj jest założenie rodziny w dziesiątce kielichów. Ale to może mówić też o takim, wiecie, to może mówić o założeniu, znaczy nawet nie założeniu, ale takim spełnieniu życia emocjonalnego, życia domowego, rodzinnego, prywatnego, no ale jakby na każdym polu w zasadzie to możecie zrealizować dziesiątkę kielichów pozytywnie. Natomiast tu jest osiągnięcie takiego spełnienia, które jest przekazane dalej, bo w dziesiątce kielichów tak naprawdę to jest, w dziewiątce kielichów jest to takie spełnienie singlowe, powiedzmy, osobiste, natomiast w dziesiątce to już jest, no ja wzięłam taką talię, ale jakby w klasycznej talii na dziesiątce kielichów jest para, w sensie jakby rodzice i dzieci, czyli tak jakby to wasze szczęście już ma szansę się powiększyć i zrealizować, jakby też cesarzowa, płodna, czyli ona zostawia ten narybek swój. I oczywiście to może mówić o dzieciach w konkrecie, ale to też może mówić właśnie o jakimś waszym twórczym pomyśle, kreatywnym pomyśle, czymś, czym chcecie się podzielić ze światem i z innymi. Co tak naprawdę wytworzycie i wykreujecie. I to przynosi tą satysfakcję, głęboką satysfakcję. Nie tylko taką, że to jest tylko dla mnie, ale też właśnie, że dzielę się tym ze światem i zostawiam coś po sobie. Przede wszystkim zostawiam coś po sobie, bo w dziesiątce kielichów my zostawiamy po sobie, w ogóle we wszystkich dziesiątkach, zostawiamy po sobie coś, co będzie mogło rozpocząć jakiś nowy cykl.
Ale to my jesteśmy w tej energii bycia na tym szczycie tej drabiny, zostawiania po sobie czegoś, co będzie mogło rozpocząć, a nie na samym dole i na samym początku. My nie jesteśmy już głupcem, nieopierzonym, z tobołeczkiem, który idzie. Nie, nie, nie. My już mamy ze sobą naprawdę niejedno i niejedno już przeszliśmy, więc tak jakby wiary w siebie przede wszystkim i korzystania z konkretnych doświadczeń, w których się udało, powiodło, na których możecie się opierać. Bo w siódemce kielichów nie ma konkretów. To jest takie wszystko rozmyte i rozmamłane i istnieje ryzyko właśnie powątpiewania w siebie i poddania się w momencie, w którym przywołacie to doświadczenie, w którym uziemicie się i uwierzycie, że to jest dla Was i pokonacie tego fantoma, który Wam stoi na drodze. Co jest najlepszego do osiągnięcia w tym miesiącu? Mimo że to już moim zdaniem jest bardzo fajne do osiągnięcia, no ale dobra, zobaczmy. Zobaczmy. Panna, czerwiec 2022. Co jest najlepszego do osiągnięcia w czerwcu dla Panny? Co jest najlepszego do osiągnięcia w czerwcu dla Panny? Panna. Dlaczego macie taki dobry <laughs> rozkład? Piękny, piękny rozkład, relacja, pogłębienie relacji. Oczywiście dla panien, które może szukają relacji, może są samotne czy same. Tutaj pojawia się możliwość na relację, która może w Waszą przestrzeń wejść. To może być relacja, którą już znacie. Szóstka kielichów sugeruje też to, że to może być osoba, którą już znacie. To wcale nie musi być ktoś nagle po prostu z choinki, nowy. To może być ktoś, kogo znacie, o kim pomyślicie w zupełnie inny sposób. Pomyślicie o tej osobie jako o kimś, kto jest w stanie połączyć się z Wami emocjonalnie, energetycznie, może fizycznie też. To mówi też o pogłębieniu relacji, które już mamy, nad którymi możemy pracować, z których możemy korzystać, o takim poczuciu wspólnoty z drugim człowiekiem, o podjęciu tej decyzji, że nie chcemy iść przez życie sami, że chcemy iść z kimś, że otwieramy się na tą osobę, że pozwalamy też tej osobie się otworzyć na nas. Bardzo piękna energia. Co może przeszkadzać? Jednak nie byłabym sobą, gdybym nie wyciągnęła przeszkody. Czwórka kielichów. No myślę, że to może właśnie mówić o tym, że panna ma takie ryzyko, że możecie odrzucać kogoś, kto właśnie, z kim na przykład macie przeszłość, z kim macie historię, albo kogo traktowaliście jak przyjaciela. To może być przyjaciel z dzieciństwa, albo przyjaciółka z dzieciństwa.
A to jest ta osoba, która jest w stanie dać Wam bliskość. Wiecie, ja nie mówię nawet tylko i wyłącznie teraz w tym wypadku o romansie i relacji romantycznej. To może się tak zrealizować, jak najbardziej tak. Jak najbardziej tak. I życzę Wam tego, jeżeli chcecie, oczywiście. Ale to też może być odnowienie starych relacji, starych znajomości z jakąś fajną osobą z przeszłości, której nie zauważaliście może, a która jest w stanie Wam dać wsparcie i Wam pomóc. Może w osiągnięciu kolejnych fajnych, dobrych rzeczy, a może ta osoba zna kogoś, kto zna kogoś, kto zna kogoś, kto okaże się Waszym przyszłym wybrankiem serca, no kto wie. Bądźcie otwarci, nie zamykajcie się na ludzi też, na możliwości, na sytuacje, bo czwórka kielichów przestrzega przed zamykaniem się w takiej swojej własnej bańce tych wyobrażeń, no, siódemka kielichów, tych wyobrażeń, jak to powinno być, jacy ludzie powinni być i kogo my chcemy, kogo nie chcemy. To jest jedyne, co Was tak naprawdę może blokować przed pięknymi relacjami w czerwcu, bo tutaj najlepsze to, co jest do osiągnięcia w czerwcu, to są relacje. Po prostu karta kochanków mówi o relacjach. I teraz co będzie pomagało w czerwcu? Panna. Dwójka denarów w pozycji odwróconej. Myślę, że zaangażowanie będzie pomagało, bo odwrócona dwójka denarów to jest trochę taka energia, bo jakby w pozycji prostej ta karta mówi o takim braku zaangażowania, o takim trochę właśnie, trochę dawaniu uwagi, trochę nie, takim balansie, takim a odezwę się, a może się nie odezwę, a może zrobię to, a może nie zrobię, takie trochę nic na serio, takie ciągnięcie kilku srok za ogon, właśnie nie odnawianie tych znajomości, takie trzymanie ludzi na dystans też, to jest wszystko takie nie wiadomo, takie zaangażuję się jedną nogą, a w odwrocie nie angażujcie się jedną nogą, bo ludzie też to czują, ludzie też to wyczuwają, jeżeli my się angażujemy jedną nogą w coś. I też się z nami angażują jedną nogą w coś. Tutaj to na pewno pomoże. To na pewno pomoże w takim pogłębianiu też relacji, w takim zadedykowaniu się temu, że ja chcę być z ludźmi, że ja chcę się otworzyć na ludzi, że ja chcę tych ludzi do siebie dopuścić i pozwalam sobie na to i pozwalam innym na to. Więc myślę, że tak, że zaangażowanie, przede wszystkim zaangażowanie i też takie niebawienie się w kotka i myszkę z ludźmi. Bycie szczerym, przede wszystkim szczerym. I wiecie, w tej dwójce denarów jest też zawsze taka energia przyciągania, odpychania, przyciągania, odpychania, która może wynikać z lęku przed relacją. Albo z lęku przed odrzuceniem, różnie bywa. Ale to jest taka właśnie taka zabawa w kotka i myszkę, a Wy naprawdę macie dobrą energię na relacje w tym miesiącu, więc nie warto się tak, wiecie, z ludźmi wozić, bo naprawdę możecie bardzo fajne efekty mieć z tego, co co to przyniesie. Jeśli chodzi o sytuację zawodową, bo też tak sobie pomyślałam a propos tego na przykład rozwijania jakiejś kreatywności swojej, takiego realizowania się, czy też pasji z przeszłości, czy czegoś takiego, tu też pokazuje się nawiązanie jakichś korzystnych znajomości, umów, może nawet podpisanie jakichś umów, może jakiegoś znajdziecie, nie wiem, źle to brzmi, ale sponsora jakiegoś sztuki czy czegoś, jeżeli to robicie. Tylko tu już się trzeba zaangażować w to. Tak konkretnie, poświęcić się temu, na full, dwójka denarów. Odwrocie. No i wynik, zobaczmy wynik. Bardzo ładnie mi się tutaj to so far czyta, więc ciekawa jestem sama, jaki wynik panna. Czerwiec 2022. Z jakim wynikiem panna wychodzi z miesiąca? Jak kończycie? Jak kończycie ten piękny miesiąc? A tu wieża. Tu, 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 tu. Uuu, <laughs> no dobra, mogłam powiedzieć, a tu wieża albo diabeł. No powiem tak. Uważajcie na to, żeby nie dać się zbałamucić, bo energie są naprawdę bardzo wznoszące, bardzo pozytywne. Ale miesiąc długim jest i 30 dni, w których Wy spuścicie trochę tą gardę, bo ja tutaj gadałam przez cały miesiąc o tym, żeby spuszczać gardę, ale jednak. Spuszczajcie gardę, ale cały czas pamiętajcie o tym, że ludzie naprawdę są różni. I my też czasami jesteśmy różni. I nam się też czasami pojawi jakaś interesowna intencja w przestrzeni. To nie jest tak, że my jesteśmy aniołeczki. Więc cały czas bądźcie uważni na intencje. Przede wszystkim intencję własną, bo wiecie, to jaką ludzie mają intencję, to tego nie wiemy. Możemy to wyczuć, oczywiście, możemy być uważni. Możemy się otworzyć na ludzi trochę i zalecałabym mimo wszystko to zrobić w tym miesiącu. Ale pamiętajcie przede wszystkim o swojej intencji. Jeżeli my mamy dobrą intencję, to rezonujemy z ludźmi, którzy też mają dobrą intencję. I z reguły trafimy na takich właśnie. Więc jeżeli coś takiego się może w przestrzeni pojawiać, nie do końca tutaj przyjemnego, ale jednak kuszącego, bo wiecie, diabeł to jest tak naprawdę pokusa, to jest kusząca energia. Ale pod płaszczykiem tych wisienek, którymi on tutaj wabi i kusi, no czai się diabeł, czai się toksyczny muchomor. Więc uważajcie na to, żeby za wilka w owczej skórze się nie brać. Ale jeżeli sami nie będziecie wilkiem w owczej skórze, to mniejsza szansa, że ten drugi czy ta druga również się nim okaże. Więc czystość intencji, na to zwracam uwagę przede wszystkim.
Rada jeszcze i kierunek dla panny na czerwiec. Wiedziałam, że nie będzie tak różowo. Z wróżką Sikorą nigdy nie jest tak różowo, nie może być. Musi zawsze być ta łyżeczka dziegciu tutaj <laughs> w beczce miodu, bo aż w ogóle powiem Wam tak szczerze, że za słodki był ten rozkład po prostu. Naprawdę, że za słodko mi się zrobiło. Więc generalnie jesteśmy ludźmi, nie ma, że tylko słodko. Każdy z nas ma za uszami diabełka, tylko trzymać go w ryzach i będzie dobrze, moi drodzy. Drogowskaz, rada, kierunek. Czerwiec 2022 dla panny. Proszę o słowo końcowe. Proszę bardzo, as denarów, czyli to, co mignęło mi w talii przy tasowaniu. Czyli jednak tak, czyli jednak macie naprawdę ogromny potencjał na to, żeby rozwinąć, rozpocząć, zamanifestować coś, co przyniesie Wam korzyści w przyszłości, niezależnie od tego, czy będzie to inwestycja w coś, w jakiś biznes, w jakieś przedsięwzięcie, czy w relacje, bo jest to czytanie ogólne, ale potencjał jest naprawdę przepiękny i ogromny w tym miesiącu. Jedyne co tutaj oczywiście łyżeczka dziegciu, uważajcie na swoje intencje. Przy zachowaniu czystości intencji naprawdę możecie bardzo, bardzo piękne ziarna zasiać. Jeszcze nie będzie to zbieranie plonów, jeszcze nie będą to nie wiadomo jakie sukcesy, bo rycerz denarów idzie do przodu bardzo powoli, ale naprawdę możliwość inwestycyjna, że tak powiem, jest wysoka w tym miesiącu. I jeszcze wyrocznię runiczną na koniec. Panna, czerwiec 2022. I teraz słowo końcowe w zasadzie dopiero padnie. Ale patrzcie, jak ci kochankowie tutaj pięknie się prezentują na środku czytania, łypią zza pozostałych kart. Życzę Wam tego, bo naprawdę potencjały macie bardzo, bardzo rozwojowe, rozwijające, tak jak ten as denarów tutaj, to ziarenko, które z ziemi rozwija się i może rozwinąć się w przepiękne, przepiękne wiekowe drzewo, które może być wspólne z kimś i które może zrodzić piękne owoce też. Dobra, rada, znaczy runa. Runa dla panny. Czerwiec 2022. Proszę. Berkano. Panna jest po prostu w tak kobiecej energii w tym miesiącu. Ta cesarzowa tutaj na początku, ta szóstka kielichów, ci kochankowie. No dobra, ten diabeł jest też, zasłonię go. To jest runa energii kobiecej. Energii Chce się wydostać ten diabeł tutaj. Dobra, nie zasłonię Cię. Berkano, przeczytam Wam. To jest runa energii kobiecej, taka runa cesarzowej właśnie. Runa wzrostu, obfitości, ale te, a zasłaniam sobie tutaj światło. Ale też narodzin. No tak, to po prostu totalnie. Jakaś panna, może jakaś panna ogląda i ściąga, która będzie po prostu zakładać rodzinę i to najlepiej w ogóle z trojaczki. Berkano to najczystsza żeńska energia, ta, z której rodzi się wszystko dla wszystkiego. Niesie ze sobą bezpieczeństwo miłości wolnej, prostej i czułej. Ucieleśnienie macierzyństwa, tajemnica piękna i pełni. Pozwól sobie na bycie szczęśliwym, bez strachów i lęku, że nie zostanie Tobie należycie wynagrodzone. Przyjmij też miłość, którą ofiarują Tobie inni. Dokładnie tak, moi drodzy. Bez obaw, że możesz ją stracić, bo to, co prawdziwe, nie znika, a pozostaje z Tobą na wieczność. No piękny jest ten przekaz, moi drodzy. Runa Berkano dla Was na czerwiec. Obcujcie z tą runą w ogóle. Zachęcam do tego. Możecie sobie jakąś biżuterię sprawić, na przykład z tą runą, otaczać się nią, nosić ją. Możecie ją nawet sobie napisać na jakimś ładnym kawałku pergaminu piórkiem i trzymać na biurku albo oprawić w rameczkę i sobie powiesić. Zachęcam, bo naprawdę mocno czuję tą żeńską, kobiecą energię w tym miesiącu dla Was, która pozwoli Wam naprawdę realizować piękny potencjał, który na Was czeka. Panna. Także powodzenia i uwaga na intencje. Uwaga na intencje i będzie wszystko dobrze. Pozdrawiam.